Yo, ej. Yo, lecę sobie, mam wyjebane. Nowa fura ziołu jest grane. W mojej kieszeni jest plik, plik skitrany. Kleję te wersy, jestem najebany. Nowe shoes na mojej stopie. O czym ty nawijasz, ja tego nie znoszę. Balenciaga, drogie ubrania, Fendi, Gucci, no i fucking Prada. Robię skrt, styl życia lojo. Nie pomijam żadnej laski, ziomo. Ej, yo, noszę na klacie Big Benetton. W całej mojej furze napierdala meta. Ej, co jest, typie, grane? Kupuję New Pradę. Wszystko jest pięknie rozjebane. Tu się boisz mojego disu. Zapnij pasy, <laughs> jazda, Krzysiu. W dupie zasady, życie na krawędzi, mordo. Mordo, mnie to kręci. A do kręcenia to mam ziomali. Bati skręcony i zapuszczany. Ja robię rap, deset. A potem robię skrt. Klamka w mych spodniach opalona w mig. Co to za shit? Jestem jak mig, zero szacunku, tfu na snitch. Yo, trochę mnie dupa boli, ale czego się nie robi dla was, kocham was.
Ej, Jarzenka tu wleciał. Ty robisz siarę, robimy zadymę i bierzemy marę. Idziemy do Żabki, jasna to sprawa. Po Sprite'a, a nie po banana, ej tak. Nasz ziom szachista zapuszcza nam freestyle. Robimy kasę w telefonie, nowy patent. Chain na szyi wisi, jak mu powiem. Tyle rapowania, że jestem Bogiem. Wiozę się merolem, dwa dwa dziewięć numer, tak, skrót. To nie jest żaden kubeł. Robię kubeł, uciekamy przed policją, milicją. Kocham was, ziomeczki, zajebista nuta wyjdzie, wbijajcie na nasze Instagramy. Jest moc, jest moc.